I jo, z tej strony taka. Gadałem sobie z Kszamonem i tak doszliśmy do wniosku, że można by coś dla was nagrać. Poza tym, że kszamon tworzy też swój content, to powiedziałem mu, że mogę się dorzucić i nagrać dla was recenzję czy jakieś tam omówienie drugiego sezonu Goblin Slayera. Mam to jakoś wszystko tam popisane w kilku różnych punktach, co tam się działo w odcinku, co mi się rzuciło w oczy, co się zmieniło, co się nie zmieniło, więc postaram się wam tutaj jakoś to przybliżyć, pokazać, jak to wszystko wygląda. Pierwsza zmiana, która już nam się rzuca na początku w oczy, to to, że zmieniło nam się studio. Najpierw mieliśmy White Foxa w pierwszym sezonie, teraz w drugim mamy Liden Films. Ale już do odcinka. Na początku mamy wspomnienie rzezi, drużyny kapłanki z samego początku pierwszego sezonu, kiedy pojawia się Goblin Slayer i wiadomo, tam ich wszystkich ratuje, więc mamy przypominajkę, wiadomo jak to wygląda. Dalej wchodzi opening, no i co mogę powiedzieć? No jest jak dla mnie jako taki, w sensie nie jest ani jakoś bardzo wybitny, ani kiepski. Na pewno pierwszy mi się bardziej podobał, ale o tym też raczej złego słowa powiedzieć nie mogę. Wizualnie co mi w tym openingu nie siadło, to twarz tej mleczarki, tej farm girl, czy jak ona się tam nazywała, no została zdeformowana i nie wygląda to jakoś tam estetycznie jak dla mnie. Po openingu przenosimy się do gildii poszukiwaczy przygód, w której panuje no dość spory ruch. Z rozmowy elfki i kapłanki wynika, że tak, mamy to, osiągnęliśmy to, w końcu został otwarty ośrodek szkoleniowy dla młodych poszukiwaczy przygód. Do stołu, przy którym siedzą dziewczyny, przychodzi reptilianin nasz kochany i pan Krasnolud. Wszyscy czekają na Goblin Slayera, który po chwili się pojawia, wita się, chwilę z nimi rozmawia, po czym idzie do pani recepcjonistki zapytać o kolejne zlecenia na gobliny, a także kupić eliksiry, potiony, mikstury, zwał jak zwał, dla całej drużyny. Wybierają zadania i wyruszają. Po drodze napotykają jakiegoś maga, który widać, że jest nowicjuszem, ma czerwone włosy, okulary i wpada na naszą kapłankę, po czym robi wielką awanturę, że ona przecież mu stała na drodze i jak to tak można. Zbywają go i idą dalej, choć kapłanka wydawała się, że go skądś kojarzy, bo tak coś za długo się na niego wpatrywała, jakby sobie próbowała przypomnieć, kto to jest i czy na pewno go kiedyś przypadkiem nie widziała. I tak w sumie tylko wtrącę, że naprawdę nie polubimy się z nim, bo widać, że jest po prostu aroganckim bucem. Kolejny mamy taki mały timeskip. Nie było nam dane zobaczyć, co robili na tej misji, jak walczyli i wy- wykurzyli te gobliny. Widać tylko, że wracają do miasta, że są cali zakurzeni, wymęczeni, kapłanka śpi na ramionach naszego reptilianina. Reptilianin pyta Goblin Slayera, czy wszystko załatwi w gildii, wszystkie formalności. Jak ten odpowiada, że tak, to idą się wyspać i tak dalej, a Goblin Slayer idzie dalej załatwiać do gildii wszystkie sprawy.
W budynku pali się światło, jednak nie widać zupełnie żywej duszy. Recepcjonistka, jak się okazuje, zasnęła i sobie śpi za ladą, a na ławce leży coś małego. Goblin Slayer wchodząc oczywiście myśli, że to goblin, więc szybko się zbliża, żeby to coś zabić. Jednak okazuje się, że to jest nasz mały rudzielec i szybko się budzi, z przerażeniem dostrzega, że już tam Goblin Slayer dobywa miecza i chce go zabić. No i go powstrzymuje, po czym budzi się recepcjonistka zaalarmowana krzykami i tak dalej. Okazuje się, że dzieciak też chce łowić gobliny jak Goblin Slayer, tylko że nie ma zupełnie żadnego doświadczenia w zabijaniu takich stworów i próbuje się coś od Goblin Slayera dowiedzieć, jednak ten mu nie chce zupełnie nic powiedzieć. Jednak gdy dowiaduje się, że dzieciak nie ma gdzie spać, to stwierdza, że no spoko, zabiorę go na farmę. No i zabiera go ze sobą na farmę, żeby tam mógł przenocować chociaż jedną noc. Kiedy przychodzą, napotykają, wiadomo, tą tam cow girl, czego ona tam ma, yy, która ich wita i jest jak najbardziej pozytywnie nastawiona, żeby przygarnąć chłopaka chociaż na tą jedną noc. Po czym zabiera ich do wujka. No i niestety wujek nie jest już tak pozytywnie nastawiony jak yy, dziewczyna. Jednak po namowach zgadza się, żeby razem z Goblin Slayerem przenocował w jego wynajętej szopie. No i idą, śpią, po czym następnego dnia z powrotem wracają do gildii. Na miejscu wyśmiewa kapłankę, która mówi, że chciałaby dostać wyższą rangę, jednak przez to, że jest otoczona ludźmi z rangą srebrną, to niestety nie może dostać i musiałaby faktycznie e, zrobić coś lepszego, większej, o większej wartości czy coś takiego. Rudzielec ją, tak jak mówię, wyśmiewa, że przecież ona jest bezużyteczna, że pewnie jeżeli zobaczy takiego goblina, to się chowa w kącie i tam modli do bogini, że o matko, weź tam mnie wspomóż, bo mnie tutaj zabiją. Po czym uraża naprawdę większość poszukiwaczy przygód obecnych na miejscu. Wszyscy zaczynają być do niego dość wrogo nastawieni, po czym schodzi pani Paladyn. Pani Paladyn mówi, że spoko, niech on udowodni swoją męskość, bohaterskość i tak dalej i ma zabić gobliny. On się zgadza, mówi, że no nie ma problemu. Jednak daje mu paladynka warunek, że kapłanka musi dowodzić całą wyprawą i wtedy mogą mu to uznać. No i w tym momencie odcinek się kończy. Przechodzimy do endingu, który uważam, że jest o wiele lepszy od openingu drugiego sezonu i faktycznie wypadł bardzo dobrze, jak dla mnie oczywiście, no to moja opinia. <laughs> No i wraz z tym, że się studia zmieniły, tak jak mówiłem na początku, to zmienił nam się też styl graficzny, co uważam na naprawdę wielki plus.
Bo te postacie w pierwszym sezonie wyglądały faktycznie tak, nie wiem, pyzowato, coś takiego, no były takie błyszczące się, że tak powiem. To tutaj ta kreska jest faktycznie taka jakby gładka, taka jak trochę jak papier. No i co? No, myślę, że na plus bardzo się to zmieniło. Podobało mi się ten styl, podoba mi się ten styl. I Guts, tak, ten Guts, w sensie ten gościu z wielkim mieczem, co, tej, co jest przy tej paladynce. To też jest, wygląda świetnie, coraz bardziej przypomina tego Gutsa z Berserka. Pomimo że odcineczek niebojowy, to uważam go za naprawdę dobry, jak na rozpoczęcie sezonu. I co, czekamy na drugi odcinek, a czemu by nie? Jednocześnie chciałbym podziękować jeszcze raz tam Kszamonowi, teraz już nie wiem, publicznie, że dał mi się dograć do kanału. I co mogę wam powiedzieć jeszcze? No wbijajcie tutaj na jakieś sociale Kszamona, nie wiem co on tam zawsze ma, pewnie gdzieś tam wrzuci pod spodem jakiś Discord czy, czy coś takiego. Myślę, że do usłyszenia. Dajcie znać, co sądzicie o odcinku z moim udziałem. Poprowadzę tą serię do końca raczej, tak mi się wydaje. I co? See ya!